Mimo że prawdopodobnie nie wysysał krwi swoich ofiar, to historia jest oparta na prawdziwym bohaterze, Vladzie Palowniku, który był księciem Transylwanii. Pierwowzorem tej postaci był hospodarz wołoski Vlad III Tepes, nazywany Polownikiem. Urodził się w 1431 roku w Sighisoarze, żył do 1476 roku. Był synem Vlada, zwanego Dracul, diabła, a wzięło się to od Draco, smoka, ponieważ był członkiem zakonu smoka, którego zadaniem była ochrona ziem przed Imperium Osmańskim. Przydomek Vlada III, czyli Draculea, to tyle co syn smoka czy diabła. Gdy miał 11 lat, wraz z bratem trafił do niewoli tureckiej, spędzając w niej 7 lat, będąc tym samym gwarancją lojalności swego ojca wobec imperium. Po śmierci Włada Diabła władzę z inicjatywy sułtana Murat objął Vlad III. Jego panowanie rozpoczęło się od zemsty na bojarach, którzy zdradzili jego brata i ojca. Część bojarów została zbita, a ci, którzy pozostali przy życiu, zostali zmuszeni do morderczej wędrówki przez góry do Poenari, gdzie musieli budować tamtejszą twierdzę. Całe rządy Vlada cechowało okrucieństwo. Znany był z dręczenia ludzi, odzierania ich ze skóry i nadziewania na pale, dzięki czemu zyskał przydomek Palownik. Tak powstały legendy, które potem stały się kanwą powieści Brama Stokera o hrabim wampirze Drakuli. Film został stworzony na podstawie książki o tym samym tytule. W kwietniu 1982 roku Wade Davis, antropolog z Harvardu, wyruszył na Haiti, by rozpocząć naukowe śledztwo, którego celem jest odkrycie toksyny zmieniającej człowieka w zombie. Po zagłębieniu się w kulturę Voodoo i doświadczeniu mistycznych obrzędów wpada na trop dwóch trucizn pozyskiwanych z ryb i płazów. Pierwsza wywołuje stan zbliżony do śmierci klinicznej, druga odwraca ten proces, jednak trwale uszkadza mózg, pozbawiając daną osobę władzy woli i tożsamości. Z obu chętnie korzystają władze wioski. Pojęcie zombie wywodzi się z kultu voodoo, mającego swój początek w zachodniej części Afryki i wcale nie oznacza osobę, która chce zjeść ludzki mózg. Według wyznawców tych wierzeń, żyjących obecnie głównie na Haiti i w południowej części USA, zombie to osoba silnie zniewolona, która nieświadomie wykonuje polecenia osoby kontrolującej ją. Wierzenia te przetrwały do dzisiaj.
Do utworzenia tego proszku każdy kapłan voodoo stosuje różne składniki, jednak do stałych składników należą spalone i rozdrobnione szczątki ludzkie, najczęściej kość, mała żaba drzewna, wieloszczety, ropucha Blomberga oraz ryby z gatunku rozdymkowatych, które zawierają silnie toksyczną tetrodotoksynę. Małe dawki powodują, że oddychanie jest na niskim poziomie, trudne do zaobserwowania, a częstotliwość tętna w pobliżu zera, jednak człowiek prawdopodobnie pozostaje świadomy i przytomny. Osoba narażona na pewną ilość proszku zombie może popaść w stan wegetatywny, przypominający śmierć. Wkrótce po tym, jak dana osoba jest pochowana, jego ciało jest ekshumowane przez kapłana voodoo, który zyskuje nad nim kontrolę dzięki ciągłemu podawaniu psychoaktywnego związku zawartego w ziele Jimsona. Narkotyk powoduje delirium i dezorientację. Człowiek staje się niezdolny do normalnego funkcjonowania. Historia jest oparta na kolejnej legendzie, tym razem na szalejącym w Londynie Kubie Rozpruwaczu, który ponoć był z pochodzenia Polakiem. Z piekła rodem to taki adres zwrotny, który Kuba Rozpruwacz podał w liście do jednej z londyńskich gazet i umieścił go na paczce, w której wysłał oficerowi policji nerkę jednej ze swoich ofiar. W swoich listach pisał: kocham swoją pracę i chcę ją kontynuować. Działał w 1888 roku we wschodnim Londynie, gdzie zamordował kilka prostytutek. Jego popularność wynikała z kilku powodów. Przede wszystkim był pierwszym znanym w historii seryjnym mordercą i pierwszym, którego poczynania w wielkiej metropolii obficie komentowała prasa. To mass media były odpowiedzialne za kreację wielu mitów związanych z jego osobą. Wyłaniał się z mgły, zabijał szybko, brutalnie i znikał bez śladu. Szczęki to klasyka gatunku, a sam film został zainspirowany prawdziwym atakiem rekinów, do którego doszło w Jersey Shore w 1916 roku. Otóż o zmroku 1 lipca 1916 roku 25-letni Charles Vincent wykrwawił się na śmierć w nadmorskim hotelu w New Jersey. Kilku mężczyzn wyciągnęło jego okaleczone ciało z wody. Potrzeba było serii ataków rekinów w New Jersey, żeby 100 lat temu amerykańscy kąpielowicze zaczęli bać się największego drapieżnika w oceanie. 5 dni później 27-letni boy hotelowy Charles Bruder został zabity podczas popołudniowej kąpieli wzdłuż Jersey Shore. Plażowicze zebrali się wokół resztek jego beznogiego ciała. W następnym tygodniu 10-letni Lester Stilwell Został zjedzony żywcem podczas kąpieli z kolegami w Matawan Creek, również w New Jersey. Nadzy i pokryci błotem przerażeni chłopcy biegli wzdłuż głównej ulicy, krzycząc, że w wodzie jest rekin. Jednak ludzie byli sceptyczni. Myśleli, że Lester, który chorował na epilepsję, utonął. Niektórzy odrzucali raporty gazet piszących o tym, że rekiny zabiły pływaków z wybrzeża, ponieważ ówcześni Amerykanie byli niemal pewni, że rekiny nie atakują ludzi. Powszechnie wiedziano, że rekiny żywią się mięsem innych stworzeń morskich, ale nie było zgodności co do tego, czy mogłyby dopaść człowieka. Jednak po atakach w New Jersey w 1916 roku te wcześniej postrzegane jako budzące lęk, choć niegroźne zwierzęta, zyskały opinię ludojadów. Ten nowy stosunek do rekinów był inspiracją dla takich filmów jak Szczęki czy Sharknado i jest obecny w reakcjach społeczeństwa na prawdziwe ataki rekinów, jak te, które miały miejsce w czerwcu w Karolinie Północnej. Film ten jest inspirowany prawdziwą historią o amerykańskiej parze Tomie i Elenie Lonerganach, którzy w 1998 roku wybrali się z grupą płetwonurków do obszaru u wybrzeży Wielkiej Rafy Koralowej w Australii. Z powodu błędnego liczenia uczestników przez załogę łodzi przypadkowo zostali pozostawieni w wodzie. Dopiero po 2 dniach zorientowano się, że para nie wróciła na łódź. W ciągu następnych 3 dni przeprowadzono masowe poszukiwania z morza i powietrza, ale niestety nie udało się ich znaleźć, a para nigdy nie została odnaleziona. Film inspirowany jest dwoma historiami. Sprawą Iwana Milata, który w latach 90. porywał i torturował podróżników, oraz Bradley'a Johna Murdocha, który porwał brytyjskiego turystę i zaatakował jego dziewczynę. Iwan Milat zabijał w lesie Belanglo w pobliżu Sydney. Mordował turystów z różnych stron świata. Został skazany za 7 morderstw, ale w sumie do dziś nie wiadomo, czy nie było więcej ofiar, bo na przełomie lat 80. i 90., w okresie, w którym grasował, zaginęło więcej osób, których ciał nigdy nie odnaleziono. To na podstawie tych wydarzeń powstał znany krwawy australijski horror Wolf Creek, opowiadający o wyjątkowo okrutnych zbrodniach. Akcja filmu rozgrywa się w innym miejscu, na północnym terytorium Australii Zachodniej. Turyści jadą jedną z najbardziej odizolowanych dróg w Australii, Tanami Road. Jadą w okolice krateru Wolf Creek i już nigdy nie wracają.
Młoda nauczycielka Clementine po całym tygodniu męczącej pracy pragnęła tylko odpoczynku ze swoim ukochanym Lukasem. To miał być spokojny weekend, który nagle zamienia się w koszmar. Ktoś pojawia się u nich w domu gdzieś na odludziu. Początkowo oboje myślą, że brak prądu czy dziwne szepty to po prostu przypadek. Jednak nagle ktoś rusza samochodem Lukasa. Para jest zdana tylko na siebie i aby przeżyć, muszą walczyć z wrogiem, o którym nie mają żadnego pojęcia. Wtedy zaczyna się walka o przeżycie. Okazuje się, że to się wydarzyło naprawdę. Pewną austriacką parę rzeczywiście zamordowano podczas wczasów w Czechach. Legenda Bell Witch to opowieść o pewnej przerażającej istocie, która ponoć w latach 1817-1821 dręczyła rodzinę pionierów amerykańskich na terytorium zachodniego Tennessee. To podobno jedyna prawdziwa historycznie udokumentowana historia nawiedzenia ludzi przez istotę z zaświatów. Dramat rodziny Bellów rozegrał się w stanie Tennessee w 1818 roku. Ich dom do dziś jest miejscem pielgrzymek tysięcy miłośników i badaczy zjawisk nadprzyrodzonych. Tamtego feralnego roku córka państwa Bellów stała się obiektem ataków nadprzyrodzonej siły o cechach demona. Koszmar trwał kilka miesięcy i zakończył się tragicznie. W XIX wieku w Stanach Zjednoczonych krążyły legendy o duchach, które zatruwały ludzi. Kilka tajemniczych incydentów rzeczywiście miało miejsce, więc uznano je za efekty działań sił nadprzyrodzonych. Zdarzenia, jakie określa się mianem Bell Witch i dotyczyły prawdziwych ludzi, co potwierdzono relacjami naocznych świadków. The Entity został stworzony na podstawie prawdziwych wydarzeń, które miały miejsce w Los Angeles w Kalifornii w październiku 1976 roku i które zostały uznane przez badaczy zjawisk nadnaturalnych za jeden z najbardziej niewytłumaczalnych przypadków w historii parapsychologii. Bohaterka filmu w rzeczywistości nazywała się Doris Beecher, miała 4 dzieci, 3 synów i jedną córkę. Zaczęło się w 1974 roku od autentycznej sprawy niejakiej Doris Beecher. Kobieta twierdziła, że została zgwałcona przez duchy 3 mężczyzn. Pomocy udzielił jej najpierw Barry Taff, który specjalizował się w parapsychologii i psychologii i który mógł przeprowadzić odpowiednie testy w laboratorium na Uniwersytecie Kalifornijskim. Ponoć udało mu się zrobić fotografię świetlnych anomalii, które ukazywały się nad Beecher. Jednak Doris była osobą niestabilną pod względem psychicznym i miała za sobą kilka nieudanych małżeństw i problemy z alkoholem, dlatego nie każdy uważa, że mówiła prawdę.
Przestępca urodził się 27 sierpnia 1906 roku w stanie Wisconsin w miejscowości La Crosse. Jego matka była wyznania luterańskiego i prezentowała postawę fanatyczną. Kontakty synów z płcią przeciwną uważała za niewłaściwe, a wręcz niebezpieczne. To ona decydowała o wychowywaniu dzieci. Ojciec tkwiący w alkoholizmie nie miał nic do powiedzenia. W 1914 roku rodzina Geinów zamieszkiwała w Plainfield, gdzie niemal całkowicie odizolowała się od świata. Eddie wraz z bratem uczęszczali jednak do szkoły, gdzie pierwszy z nich był raczej nieśmiały i mało lubiany. Wychowanie matki było niezwykle surowe. Augusta Gein nieustannie beształa swoich chłopców, obawiając się, że pójdą w ślady swojego ojca. Gdy ojciec zmarł w 1940 roku, synowie podejmowali się różnych prac dorywczych. Obaj zdobyli opinię solidnych i uczciwych. Edward często opiekował się dziećmi, dzięki czemu mógł z nimi nawiązać bliższe emocjonalne więzi. Wiosną 1944 roku na farmie Geinów wybuchł pożar. Próbując go ugasić, bracia rozdzielili się. Po opanowaniu sytuacji młodszy Henry nie pojawił się, a Edward zgłosił zaginięcie brata. Policja wraz z pomocą zmartwionego starszego brata znalazła ciało, jednak z nietypowymi sińcami na głowie. Policja pojawiła się na farmie 17 listopada 1957 roku. Podejrzewano, że Edward miał związek z lokalnym napadem na sklep z narzędziami oraz tajemniczym zniknięciem jego właścicielki. Funkcjonariusze dokonali szokującego odkrycia. W kuchni gospodarstwa Geinów odnaleziono zwłoki poszukiwanej Bernice Worden z odciętą głową. Udowodniono, że zmarła została postrzelona z karabinka z bliskiej odległości. Wówczas ustalono, że Edward Gein mógł być zamieszany w więcej morderstw. Wytypowano nawet listę nazwisk jego ofiar. Wielokrotnie przeszukiwano dom mordercy, w którym znaleziono liczne dowody zbrodni. Obicia, foteli wykonane z ludzkiej skóry, czaszki, strój uszyty z ludzkiej skóry, miski wykonane z ludzkich kości. Podczas badania wykazano, że Edward Gein cierpiał na psychopatię seksualną oraz schizofrenię. Orzeczono także niepoczytalność, co powodowało, że nie mógł zostać pełnoprawnie sadzony podczas pierwszego procesu. Sędzia osadził go w szpitalu psychiatrycznym. Morderca został umieszczony w szpitalu w Waupun. Przebywał tam przez 10 lat. W 1968 roku stanął przed sądem. Został wówczas uznany za winnego morderstw. Resztę życia spędził jednak w szpitalu, będąc uznany za niepoczytalnego.